Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy premierę 2.5, gdzie mamy trzy aż nowiutkie postaci, dwie piąteczki i jedną czwóreczkę. Dwie piąteczki to są przecudne dwie panie. Na początku mamy panią generał, dokładnie panią Lisicę generał, a w następnym będziemy mieli panią, która ma króliczki. Kto nie wie, polecam zerknąć lub poczekać. Niestety wishy mam bardzo mało i powiem wam, że bardzo myślałam, jak to zrobić, bo mam 0 pity. Czy iść po Fej, nową panią generał, czyli no nową postać po prostu, gdzie mamy nową czwórkę Moze, czy pójść po powracający baner Robin lub Kafka, Black Swan mamy, czy ewentualnie pójść po Lycona dla Black Swan. W Lyconach mam chyba 0 pity, bo no nigdy nie szłam po Lycony, nie było mnie stać na to. Ale myślę, że chyba pójdziemy, spróbujemy po panią generał, jeśli przegram, a liczę, że nie przegram, bo tylko od wyjścia gry tylko dwa razy nie przegrałam 50 na 50, co jest po prostu, no, mihoyo, troszeczkę byście dali mi coś dobrego i na pity przed 70, a nie po 70. Więc co, jedziemy pierwszą dziesiąteczkę. Ej, w pierwszej dziesiątce! Ja pierdolę, w pierwszej dziesiątce, przepraszam bardzo. Ja pierdolę, że w pierwszej dziesiątce. Oh my god. O ja cię. 1, 2, 3. Proszę, niech to będzie pani generał. 4, okej. 5, 6, 7. O, 2 razy czwórka. 8. Proszę, pani generał. Nie, ja nie wygrywam, kochani. Ja po prostu przegrywam. Ja w tej grze wiecznie przegrywam. Jeszcze na Himeko bym przegrała, bo Himeko do dziś nie mam. Nie, to musiał być Gepard. Tam był jeden wish, nie? Będziemy liczyć 10. Back to back? Nie, nie będzie back to back. Nie będzie back to back. Ja zawsze się jeszcze upewniam, wiecie, czy to nie jest. A przeskipujemy sobie. Nawet nie mam moze. O, widzę, że pan już jest na maksa. Okej. 20. Proszę. Liczyłam, że może po broń pójdziemy. Co my tu mamy? Nie była na maksa. I to, a może poleci 20, 30. Proszę. 30. No, może mi nie poleci, nie? 30, 40.
Znowu, o już proszę, na maksa. 40, 50. O, proszę, mamy mozę. 60, kurde. Nie widzę tego. A, no właśnie. Ha. 60 już mamy zrobione. Poleciała na pierwszej dziesiątce, piąteczka, ale był to niestety gepardzik, a nie moja postać. Czekajcie, jak to jest? Czekajcie, bo ja zawsze się tu gubię. Okej. Okej, to tak zrobimy. I jak ja tu wyglądam? Tak wyglądam, okej. Czekajcie. Nie będzie dziesiątki tutaj, piątka. Zróbmy sobie, wiecie, takie bardzo szybkie przewiszowanie tutaj. O proszę, lajkon. Nie dziwcie się, że ja tak na speedzie to robię, bo ja tutaj nie liczę. Nie jestem tak nisko, ale też nie jestem wysoko. Czekajcie, bonus? Jezu, 207. Chyba że teraz te 5 mi się wydaje, że wpadło, powinno wpaść. A jeszcze trochę mam. I na pewno z tego wybieram Himeku. Dobra. 70. Proszę, dajcie mi panią generał. Dajcie mi panią generał. A, jeszcze wpadła mi ona, więc nie mam dodatkowych tych. 70. 1. A nie, przepraszam, było już jeden. 72. 72. 73. 73, pamiętamy. 73. Ok. 74. No już. 75. Ja jeszcze potem obliczę, czy na pewno miałam 70. I 76. Ostatni wish, proszę. Aha, ta gra mnie nienawidzi. Michojo, po prostu ja wydaję kasę na wasze gry. No dobra, nie wydaję milionów, bo kupuję tylko blesy, ale no kurde, moglibyście chociaż trochę szczęścia. No ale dobra, ja nie miałam szczęścia. Mam jeszcze 21 dni, 9 wish jeszcze za logowanie dzienne, więc na pewno, ale teraz grubo myślę, czy iść po nią, czy może jednak zostawić tę wishe na kolejną piękną panią, no bo jednak no Obie bym chciała tak naprawdę, ale nie wiem, czy się uda. Zobaczymy. No mam nadzieję, że wasze wishowanko było lepsze. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Zapraszam na mojego Discorda, jak i inne filmiki. Życzę wam więcej szczęścia w wishowaniu niż ja miałam i życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, hejo!